I tak jesteś słodki. Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmu. Będzie to haul zakupowy, ubraniowy. Będą ubrania i będą buty. Nie ma tego dużo, jeżeli chodzi o ilość. Mam 3 pary butów i 4 sztuki ubrań, ale są to rzeczy dosyć fajne. Zauważyłam, że ostatnio robię się dosyć mocno <laughs> wybredna, jeżeli chodzi o rzeczy, które zostawiam. Kupuję, <laughs> zaraz się ludzie będą oburzać. Bardzo dużo rzeczy, które kupuję, jednak po namyśle zwracam, bo kiedy sprawdzam, układam je z moją garderobą, z moimi ubraniami, albo sprawdzam, czy nie mam czegoś podobnego, albo analizuję jakość materiału i tak dalej, i tak dalej, to jednak bardzo dużo rzeczy zauważyłam, że zwracam albo decyduję się nie kupować. Ale te rzeczy, które zostawiam, lubię bardzo i wydaje mi się, że to jest chyba fajna filozofia i fajne myślenie, żeby zostawiać tylko te rzeczy, które lubi się bardzo. Także pokażę Wam dzisiaj kilka rzeczy, które lubię bardzo. Są to moje nowe nabytki sklepowe. Oczywiście mam też dosyć sporo nabytków z lumpa, ale czekam na odpowiednią czas i chwilę, żeby nakręcić nowego lump haula, stylizację mierzymy. Także lump haule, broń Boże, nie zginęły, nie umarły. Po prostu najprościej w świecie miałam małe przemeblowanie i tam taka jedna przestrzeń w moim domu była, w moim mieszkaniu właściwie, gdzie była jedna biała ściana, na tle której fajnie mi się kręciło lump haule. Ona zniknęła i już jej nie ma. I nie mam już takiej fajnej przestrzeni do kręcenia właśnie tych stylizacji, ale chyba musi być nowe przemeblowanie, bo musi być dla kanału. Także lecimy. Dziecko zasnęło na poduszce, bo lubi kolor różowy, jak wiadomo. Dobra, najpierw lecą buty. Pierwsze buty to są buty, które kupiłam z myślą taką i z takim ogólnie myśleniem, że mam bardzo, znaczy zazwyczaj jak kupuję jakieś sobie nowe buty, to nie wiem czemu, albo są to buty na obcasie. Buty płaskie, bez obcasa gdzieś tam traktuję po macoszemu i zawsze jakoś tak, nie wiem, ignoruję je. Jakby zawsze sięgnę jednak po zakupy obcasowe chętniej niż po zakupy butów płaskich. I stwierdziłam, że tak naprawdę mało butów płaskich, w których bardzo lubię biegać, łazić tak na co dzień. Mam moje nieśmiertelne martensy, które kocham i uwielbiam, ale właściwie oprócz moich martensów mam jedną parę adidasów Adidasa, które mają już 3 lata, są w świetnym stanie, bo chodzę w nich bardzo rzadko i oprócz tego nie mam takich pół-casualowych butów, takich powiedzmy albo loafersów, albo czegoś takiego płaskiego, więc postaram się jakby rozszerzyć moją kolekcję płaskich butów. I póki co zakupiłam jedne. To są buty, które zakupiłam w TK Maxxie i to jest firma Guess. Ja za firmą Guess nie przepadam, mówiąc szczerze, jakoś nie kojarzy mi się najlepiej, ale te buty bardzo wpadły mi w oko i jakoś tak, nie wiem, spodobało mi się, kupiłam i chodzę w nich. Bardzo jestem szczęśliwa z tego zakupu. Są to, że tak powiem, takie trampki, znaczy to są takie wsuwane buty półsportowe z denimu, z jeansu. One są po prostu całe jeansowe, w środku są materiałowe. Tu jest taki jasny, lekko przecierany jeans i mają taki bardzo mocny detal, czyli to takie wiązanie tutaj z przodu, to jest coś teraz bardzo na topie, bardzo, bardzo na topie. Podoba mi się w nich to, że mają też grubszą troszeczkę podeszwę. Nie są to takie stricte platformy na takiej grubej, że tak powiem, słoninie albo na takiej grubej platformie, ale podeszwa ta jest grubsza. Ja bardzo to lubię, bardzo lubię tę estetykę, bardzo lubię, bo to dodaje tych 2 centymetrów. Ja też mam taki typ sylwetki, że akurat u mnie ciężkie obuwie wygląda dobrze na mojej sylwetce, także ja to lubię. Plus to, że ta podeszwa jest gruba, jeżeli tutaj sobie tak ścisnę, to czuję, że ta podeszwa też jest bardzo miękka. Te buty są bardzo fajnie wyściełane, jest taka dosyć gruba, piankowa wkładka. Tutaj widać. Także chodzenie w nich to jest naprawdę jak chodzenie trochę na chmurce, są takie bardzo miękkie, przyjemne, naprawdę stopa w nich odpoczywa. Oprócz tego są stosunkowo szerokie, ja mam szeroką stopę, mam wysokie podbicie i na moją człapę są jak najbardziej ok. I to jest mój własny rozmiar, czyli rozmiar 39, a nie, co to jest za rozmiar? To jest 39,5? 38,5? Nie wiem, bo jest tak wszystko napisane, że w ogóle nic się nie da tutaj odczytać. Ciężko mi powiedzieć co i jak. W ogóle ciekawe, nie wiem, nie umiem czytać, ale mam w ogóle 39. <laughs> W ogóle ciekawe, bo te buty kosztowały mnie 30 funtów, jakoś tak koło 30 funtów. I ostatnio byłam właśnie w TK Maxxie i widziałam te same buty na przecenie, z tą czerwoną naklejką przecenioną za 34 funty. Więc strasznie się zdziwiłam, bo na tamtych było 39 oryginalna cena, a ja za to na pewno nie zapłaciłam więcej niż 30, może 32 funty. Na pewno nie zapłaciłam 40 za nie funtów. Także wydaje mi się, że akurat w tym wypadku ta cena jest bardzo fajna. Buty są bardzo wygodne, tak jak mówię, bardzo mi się sprawdzają. Odrobinę za pierwszym razem tutaj ten tył mnie przygniótł, no bo to jest jeans, ale mój pies skutecznie, nie wiem czemu akurat do tego buta, gdzie mnie otarł, się dorwał i ładnie mi tutaj zgryzł ten tył i już teraz mnie nie szarpie, nie kuje. Ja takie buty lubię na gołą stopę i takie właśnie noszę i sprawdzają się albo do jeansów, taki total denim look, albo też do każdego innego rodzaju typu, każdego innego typu spodni, szerokich spodni, kulotów, ale też do jakichś takich sukienek na to myślę, że będą fajne, zabawne, nowoczesne, także bardzo jestem zadowolona z tego zakupu.
Potem mam dwa zakupy z firmy Next. Firma Next, nie ukrywam, nie jest to jakby firma, z której często kupuję. Właściwie to były moje, w której często kupuję, właściwie to były moje pierwsze zakupy w Nexcie i kupiłam dwie pary butów. Pierwsza para butów to jest para butów w regularnej cenie, a druga para butów to jest jakby z ich sekcji przecen, clearance. I nie ukrywam, że kupiłam je tylko dlatego, że po prostu cena mnie oszołomiła, ale po kolei. Najpierw pokażę buty, które kupiłam w regularnej cenie i to są już buty, które widzieliście ostatnio w moich stylizacjach His and Hers, czyli w moich stylizacjach z Tomkiem. Buty wielce kontrowersyjne, wybrudzone. Buty białe. Są to buty białe na ciężkim, drewnianym obcasie. Są to buty skórzane. One w regularnej cenie kosztują 55 funtów i wydaje mi się, że są w pełni warte tej ceny, bo są tak jak mówię, skórzane, w środku jest skóra, są bardzo, bardzo wygodne. Znowu Next ma te buty naprawdę fajnej jakości i one są tutaj takie dosyć miękkie z przodu. Nie mamy takiego zderzenia z twardą podeszwą, tylko one są naprawdę takie miękkie, wyściełane, także stopa dosyć mocno odpoczywa. Nie są zbyt szerokie, ale są ok jak dla mnie. Bardzo oczywiście podoba mi się wyciągnięty czub, co zawsze jest u mnie plusem. I plusem jest też to, że ten czub nie jest długi, on jest po prostu zaostrzony, bo ja też długich, wyciągniętych czubów nie mogę mieć. Lubię zaostrzone, ale nie wyciągnięte. I też fajne jest to, że jest tak wycięte, to te buty są tak bardziej do przodu. Nie jest to takie totalne V-cut, jak ja lubię, czyli takie do szpica, ale takie chociaż trochę, że tak powiem, jest. Także bardzo są na topie, bardzo mi się podobają, z bardzo wieloma stylizacjami będą mi grały i grają. I tak mówię, są bardzo wygodne, bo wtedy właśnie jak byliśmy na tym statku, to miałam je na nogach, na stopach po raz pierwszy, z rajstopami co prawda, ale po raz pierwszy i wytrzymałam cały dzień bez obtarć, także naprawdę spoko. Nie wiem, co o nich jeszcze mogę powiedzieć. Długo szukałam fajnych białych szpilek, które wyglądałabym dobrze, które byłyby właśnie w szpic i nie za długi był ten szpic i żeby były jeszcze skórzane i żebym jeszcze nie zbankrutowała. I przetestowałam naprawdę sporo tych modeli i te akurat dla mojego typu sylwetki sprawdzają się najlepiej. Fajne jeszcze są, ale slingbackowe na Topshopie. One są na niższym obcasie, na kaczuszce i są, tak jak mówię, slingbackowe. Więc jeżeli macie bardziej smukłą sylwetkę od mojej, to mogą na Was wyglądać też fajnie. Podlinkuję je poniżej. Ale dla takich masywniejszych dołów, jak ja, dla osób, które lubią masywne buty, te są ekstra, no i są niesamowicie wygodne przez to, że ten obcas jest po prostu taki, a nie inny. Także to był strzał absolutnie w dziesiątkę i jestem bardzo zadowolona z ich jakości przede wszystkim. No to jest coś pięknego i to jest jakaś seria Next Signature, nie wiem za bardzo, co to znaczy, ale są. I drugie buty to są buty, tak jak mówiłam, które kupiłam, bo po prostu cena mnie zniszczyła. I to jest znowu ta seria Next Signature. To są buty, które są znowu w pełni skórzane, które na clearance'ie kosztowały 10,50? 10,50. Są to buty oczywiście robione na model, na wzór Gucci, takie stricte, totalne, że tak powiem, zżyny, czyli takie loafersy na lekkim obcasie, takim rozszerzanym, z frędzlami z przodu i z takim chwostem. No tak jak mówię, z przodu, z zewnątrz, z tyłu to jest skóra, są wyprodukowane w Brazylii te buty, nie wiem w sumie gdzie są tamte wyprodukowane, ale te są w Brazylii. Te są tutaj odrobinę węższe. Kiedy miałam je po raz pierwszy na stopach, czy ja miałam na gołe stopy? Nie, miałam je do rajstop. Odrobinę mi tą stopę ścisnęły, ale nie było to nic takiego jakiegoś strasznie, znaczy nie było to bolesne, wytrzymałam cały dzień, 8 godzin, także myślę, że spokojnie się rozbiją. I tak jak mówię, 10,50 za skórzane buty. Takie buty są teraz absolutnie wszędzie, ale bardzo często są bardzo niskiej jakości, nieskórzane, niewygodne. A te, tak jak mówię, naprawdę są bardzo przyjemnie wykonane, dobrze są te buty wyważone, tak samo te białe obcasy są bardzo naprawdę fajnie wyważone i nie ma tutaj akurat podanego, nie ma tutaj na tym pudełku ceny, ale kosztowały albo 10,50, albo 12. W każdym razie, jeżeli jeszcze są, to spróbuję je podlinkować tam gdzieś pod filmem. Kolor to jest taki lekko zaróżowiona, taka lekko zaróżowiony gunmetal, powiedziałabym. Pasują bardzo do wielu rzeczy. Są odrobinę błyszczące, ale to nie jest jakiś taki bardzo, bardzo intensywny błysk. Oczywiście u mnie w pracy już było 1000 komentarzy, bo u mnie w pracy jak ubrałam raz buty takie płaskie i były w panterę, byłam cała na czarno, ale buty były w panterę, to już było uuu, upolowałaś sama to zwierzę, tak wiecie, taki ten, ale no, naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo tak jak mówię, nie kupowałam u nich nigdy, absolutnie nigdy wcześniej, a obuwie jest bardzo fajnej jakości, to muszę powiedzieć, także druga para idzie tutaj. Kupiłam jeszcze jedne buty, ale one już nie były takie fajne i nie były skórzane. Też kosztowały parę groszy, ale stwierdziłam, że nie będę magazynować u siebie badziewia i zwróciłam je. Dobra, teraz są dwa swetry, które kupiłam ostatnio w TK Maxxie. Była w TK Maxxie jakaś taka mega ostatnio wyprzedaż. Ja oczywiście, jak to zwykle, do sklepu wpadłam jakieś pół godziny przed zamknięciem. Tak, ja jestem tym irytującym klientem, który wpada do sklepu chwilę przed zamknięciem, bo ja dosyć późno kończę pracę, a wszystkie sklepy dookoła mnie, te najbliżej, są dosyć krótko otwarte, więc zawsze tak na styk po prostu wpadam i tak dosyć szybko wszystko kupuję. Ale kupiłam dwie rzeczy, które bardzo mi spasowały. Pierwsza rzecz jest to sweter firma Cynthia Rowley. Ja bardzo lubię sukienki od tej pani, bardzo są dobre jakościowo, bardzo mi się sprawdzają, mają takie bardzo korzystne dla kobiet, wydaje mi się, kroje i też te materiały są bardzo porządne, przynajmniej te rzeczy, z którymi ja miałam styczność. Ten sweter to jest sweter bardzo cienko tkany z włóczki, z merynosów, Jezus, nie umiem się wysłowić. 100% extra fine merino wool, czyli to jest taki bardzo cieniutki, delikatny sweter.
Chyba mnie przez niego nie widać, ale jest taki bardzo cieniutki, delikatny, tak jak mówię, z merynosów 100%. Podoba właśnie mi się ta jego delikatność i to, że on jest taki lejący się. Wzięłam sobie rozmiar XL, gdyż po pierwsze był pierwszy, którym był pod ręką, a już zamykali sklep, a po drugie stwierdziłam, że on będzie naprawdę fajny, bo dekolt jest taki trochę szerszy, lejący się, nie jest za duży, nie jest taki totalnie lejący się mega, ale ja ogólnie lubię szersze dekolty. To już na przykład jest maks przyduszenia, jaki mogę mieć. Lubię też golfy, ale jakichś takich, wiecie, dekoltów przy szyi nie za bardzo. Także stwierdziłam, że XL będzie fajna i nie pomyliłam się, bo po prostu sweter leży na mnie idealnie. Patrzę tutaj, on nawet jak cudownie jest po polsku metka, jakoś tak lubię, jak są po polsku metki. Długi rękaw, myślę, że fajnie się sprawdzi albo na koszulę, albo na gołe ciało, na delikatny biustonosz koronkowy na przykład, albo bez biustonosza, jeżeli jesteście bardziej odważne. I na lato, żeby narzucić i wiecie, nie wiem, na podróż, na coś takiego. Dobrej jakości, delikatny, szary sweter to jest coś, co w mojej szafie jest zawsze i to jest coś, co zawsze mi się sprawdza i do bardzo wielu rzeczy pasuje. Także to i on był przeceniony na 11 funtów, także naprawdę wydaje mi się, że rewelacyjna, absolutnie rewelacyjna cena. Kolejny sweter niestety nie jest aż tak dobrej jakości, ale bardzo podobał mi się wzór. Firma to jest firma Alphabet. Ja kompletnie nie znam tej firmy, nie umiałam nic na jej temat znaleźć w internecie, absolutnie. I tutaj to jest 43% wiskozy, 35% nylon microfiber i 22 nylon filamer, nie wiem, co to bardzo znaczy, zaraz mi ktoś wytłumaczy na pewno. W każdym razie to jest taki wielki sweter. Tomek powiedział, że to jest Freddy Krueger, tylko zielony zamiast czerwonego. To jest wielki taki oversize'owy sweter. Znowu rozmiar to jest M przez L. I to jest taki sweter, który jest trochę krótszy, on jest gdzieś tam mi do talii, ale jest szeroki i ma to takie odrobinę kimonowe rękawy, a czy kimonowe są, znaczy rękawy są same w sobie dosyć krótkie i dopasowane, ale przez to, że on jest tutaj taki rozszerzony, daje taki efekt kimonowości odrobinę. No i ma takie fajne, niskie wycięcie V-cut. Można go nosić albo wyżej, albo niżej, albo bardzo na bok. Strasznie podobają mi się te kolory, bardzo jakoś tak, nie wiem, mi pasują. I wydaje mi się, że już bardzo wielu wzorów będą idealnie leżeć. Mam taką koszulę czerwoną panterkę i do tej koszuli po prostu już mi się marzy, żeby to ubrać, bo to będzie świetne zestawienie kolorystyczne. Materiał jest taki bardzo miękki, bardzo delikatny. I wydaje mi się, że będzie to też takim właśnie świetnym czymś, żeby narzucić na co dzień, czy tam gdzieś do czarnych rurek, do czegokolwiek tak naprawdę. I on był znowu na przecenie i kosztował 10 funtów tylko, także stwierdziłam, że naprawdę super okazja, no bo jak wiadomo, swetry jeszcze niezłej jakości są naprawdę stosunkowo drogie. Widzicie, on jest taki szeroki, ale krótki, ale przez to, że jest dobrze uszyty, to fajnie leży. O, taka historia z nim. Także to jest to. I ostatnia chyba, nie, przedostatnia rzecz.
Spadło. To jest sukienka. Sukienka, którą już pokazywałam kiedyś na moim Facebooku. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępna, ale ostatnio jeszcze była. To jest sukienka, którą zakupiłam na ASOSie, na którą już kiedyś patrzyłam i nie wiem, czemu jej wtedy nie kupiłam. Wiem, czemu ją teraz kupiłam, bo wciąż była, a poza tym była na mega przecenie, kosztowała parę groszy, chyba 12 funtów. Ja mam ją w rozmiarze 10, czyli 38. To jest 100% bawełna. Co w niej kocham, to jest ten kolor. Ten kolor to jest taka wściekła limonka, ale taka z odrobiną właśnie takiej zieleni, taka prawdziwa true limonka. Ona jest tak grubo tkana, to jest jakby takie grube płótno, jest wspaniale po prostu surowo wykończona i ma w sobie taką falbanę, która idzie przez ramię, aż tutaj do biustu i też dookoła. I też u dołu jest falbanka, ona jest trochę asymetryczna. Sam sobie krój jest doskonale po prostu prosty, są lekkie zaszewki na biuście, ale po prostu tą sukienkę robi totalnie ta falbana, która, tak jak mówię, idzie tutaj sobie przez rękaw, aż przez biust i sobie tutaj do tyłu. No i oczywiście na dole jest stosunkowo krótka, ale ja lubię tak jeszcze właśnie do czarnych rajstop, jeżeli czuję się zbyt nago. Zawsze jeżeli macie za krótką sukienkę albo spódnicę, spróbujcie jej ograć do czarnych, kryjących rajstop. Broń Boże półprzeźroczystych, ale mega kryjących. To jakby da Wam to poczucie komfortu, że nic za bardzo Wam nie wystaje, nic nie widać i w ogóle. Także ja, jeżeli będę się czuła zbyt naga, to na pewno to. Ale sama sobie sukienka jest absolutnie rewelacyjna. Nie wiem, czy jeszcze jest, spróbuję ją poszukać i dać jeszcze link u dołu. Ta falbana jest w dobrym miejscu, że tak powiem, bo często falbany na biuście robią u mnie masakrę, bo ja trochę tego biustu mam. Teraz mam bardzo miękki, lejący się biustonosz. Na przykład w t-shirtach nie mogę mieć za bardzo sztywnych biustonoszów, bo się robi taka beka. Ale jeżeli bym miała sztywny biustonosz i falbanę, to bym była mniej więcej taka, nie za dobrze by wyglądało. To falbana jest w jakiś taki dobry sposób umiejscowiona, ona nie sterczy jakoś strasznie, ładnie opada. Bardzo mi się podoba ten też dramatyczny detal tutaj. Na to można założyć marynarkę, jakoś to leży pod marynarką i to wygląda spokojniej, ale sama w sobie jest taka, ma w sobie taką małą dozę dramatyzmu, nie za bardzo, ale jest po prostu rewelacja. Strasznie, strasznie mi się podoba, nie mogłam się nadziwić, że jeszcze jest dostępna. Nie wiem, co ja w ogóle mówię. I ostatnia para, ostatnia rzecz to jest para spodni, czarne rurki. Ja na moim kanale jakieś milion tysięcy razy zachwalałam Wam czarne rurki z Topshopu o nazwie Jamie Jeans. To jest taki klasyczny model rurek, które są na rynku od wielu, wielu lat. Wysoki stan, gdzieś tak do pępka, oczywiście w różnych kolorach, ale ja zawsze czarne brałam. Gruby materiał, który się rozciągał, ale nie była to, że tak powiem, brzydko szmata, tylko on po prostu trzymał wszystko to, co miało być trzymane w miejscu. Ja zakładając te rurki zawsze czułam się tak z 5 kilo szczuplejsza, czułam, że wszystko mam pod kontrolą, po prostu działały dla mnie trochę jak majtki ściągające, że tak powiem, ale wyglądało się w nich rewelacyjnie. I niestety Jakość tych spodni bardzo spadła, już nie mogę ich polecić, bo naprawdę materiał jest całkiem inny, taki szmatowaty, no nie jest ten sam typ spodni na pewno, także straszny zawód, straszna załamka, bo dla mnie osobiście bardzo jest ciężko kupić dżinsy, spodnie ogólnie, bo ja jestem z tych kobiet z tyłkami, które mają talię i ogólnie większość jeansów na mnie wygląda źle, albo są za obcisłe, albo jakieś idiotyczne, także po prostu ciężko dla mnie mi kupić obcisłe jeansy. Z pomocą przyszła wspaniała Zuza, która ma na YouTubie kanał Fashion Realm, nigdy nie wiem, jak się to wymawia. Podlinkuję Wam jej kanał u dołu. Zuza też jest stylistką i w ogóle, więc ja zawsze jak mam jakiś dramat ubraniowy, to bo potrzebuję czegoś tego, a takiego, a w tym kolorze, a jeszcze żeby miało taki dziwny frędzel i Zuza w tym momencie mi wysyła linka i mówi, gdzie co jest, także jest po prostu skarbnica, jeżeli chodzi o takie rzeczy. I poleciła mi spodnie z ASOSa. Bardzo się zdziwiłam, bo ja kiedyś zamawiałam jakieś jeansy z ASOSa i w ogóle mi nie siadły jakościowo. No ale poleciła mi te spodnie, ten model nazywa się Slim Mom Jeans. To są po prostu spodnie robione tak jak te wszystkie mom jeans, ale właśnie przez to, że one są slim, to są bardziej dopasowane, nie robią nam wielkiej pupy, wielkich ud, to wszystko jest takie właśnie bardziej, bardziej smukłe. I powiem Wam, że zamówiłam oczywiście te jeansy w dwóch rozmiarach. Zostawiłam sobie 30 na 30, teraz sobie żałuję, że nie wzięłam rozmiaru mniejszy. No ale od początku to są po prostu czarne rurki z dosyć takiego grubego, porządnego jeansu. To nie jest jakaś taka pseudobawełna czy coś takiego mega rozciągliwego. Jest tutaj chyba 5% elastanu, jeżeli dobrze pamiętam. Czekajcie, tylko sprawdzę. Jeszcze mniej, jest 2% elastanu, 98% bawełna i 2% elastanu. Także jeansy mają odrobinę w sobie elastyczności. Kiedy zakładałam je po raz pierwszy, to robiłam to na totalnym wdechu i myślałam, że umrę. Ale już teraz po mniej więcej tygodniu chodzenia w nich, jeszcze ich nie prałam, dosyć mocno się rozciągnęły. Także one się dosyć mocno rozciągają, ale już teraz widzę, że bardziej się nie rozciągają. Także tak jak mówię, żałuję, że nie wzięłam rozmiaru mniejszego, że nie wpiłam się w nich na siłę i sobie trochę ich bardziej nie rozciągnęłam, bo w tym momencie robią się już trochę luźne, pewnie po praniu się wstąpią. Niemniej jednak są to dżinsy niedrogie, dosyć dobrej jakości, nie jest to taka, jak mówię, cienka byle jaka bawełna, tylko jest to porządny jeans z odrobiną z domieszką elastanu. Bardzo fajnie leżą, bo to jest wyższy stan, odrobinę spłaszczają mi pupę, bo moją pupę praktycznie wszystko mi spłaszcza, gdyż moja pupa jest olbrzymia i okrągła. Nie będę narzekać, lubię moją pupę. W każdym razie odrobinę ją spłaszczają, ale no, ryzyko zawodowe. I są też jeansami krótkimi. To mam akurat 30 i ta 30 jest mi nad kostkę. Są właściwie jak takie 7/8 powiedziałabym. Ale znowu kiedy kupiłam 32 w takim szarym kolorze, to one były tak, że musiałam je po prostu zawijać 3 razy. Więc jakaś taka mniej więcej taka różnica długości była między 30 a 32, co wydaje mi się, że jest dosyć spora różnica. No, w każdym razie to trzeba brać odrobinę dłuższe, bo mogą być za krótkie.
I wzięłabym takie na styk, bardzo obcisłe, bo mogą Wam się trochę rozbić. Oprócz tego jakość jest naprawdę w porządku, ładnie leżą na kobietach pupastych, że tak powiem, czyli takich kobietach, co mają pupy. Są tak gdzieś do pępka, naprawdę wysokie i są jak najbardziej ok i na pewno będę je kupować dalej, chyba że coś lepszego mi się trafi, ale na razie się nie zapowiada. Dobrze, i to tyle. Cieszę się, że zamknęliśmy się tylko w 22 minutach, po prostu rekord. Wszystkie rzeczy oczywiście będą podlinkowane poniżej, jeżeli macie ochotę na coś spojrzeć. No i tyle. Mam nadzieję, że zakupy Wam się podobały. Dajcie znać, co myślicie. Dajcie znać, czy Wy macie odrobinę jakieś ulubione ostatnio ubrania, ciuchy, nie wiem, jak się nastawiacie, jak patrzycie na w ogóle sam problem zakupów. I dajcie mi znać, czy znacie jakieś dobre dżinsy, rurki dla kobiet z dużymi biodrami, bo to jest mój odwieczny dylemat, niestety. Dobra. <laughs> To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję oczywiście za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa, pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!